Mamy dwunastego maja dwa tysiące dwudziestego. Niedawno wróciłem z pracy, w domu miła niespodzianka, czekała paczka. Po otwarciu okazało się, że były dwie mniejsze paczki, a w każdej z nich, może mi się uda pokazać, o, może teraz będzie widać, pięćdziesiąt maseczek, czyli mamy sto maseczek. Maseczki kupiłem dwudziestego pierwszego kwietnia na AliExpressie, czyli podróż z Chin do Polski trwała dwadzieścia jeden dni. Koszt e, zakupu sto pięć złotych z przesyłką. E, Do tego dojdzie podatek e, V A T i cło, czyli jakieś sto czterdzieści pięć złotych. W takiej kwocie powinna się zamknąć cała transakcja. Ja przypomnę, że w tych dniach cena maseczek jednorazowych w Polsce, w polskich sklepach internetowych, w aptekach to wahała się w granicach od czterech do sześciu złotych plus koszt wysyłki. Ja trochę poirytowany tą sytuacją, bo pamiętam, że te same maseczki kilka miesięcy, dwa miesiące wcześniej można było kupić po dwadzieścia groszy i troszkę poirytowany tą sytuacją, to ceną, zdecydowałem się na zakup na AliExpressie. Ale powiecie, co w tym dziwnego? Jest podaż, jest popyt, takie są prawa rynku, dlatego teraz, teraz jest duże zapotrzebowanie. Także dlatego cena jest wysoka, ale warto też spojrzeć z drugiej strony, że tam, gdzie były wcześniej używane te maseczki, na przykład salony kosmetyczne, są pozamykane, więc tam już nie są potrzebne maseczki. A sytuacja z tą wysoką ceną to raczej wynikała nie z normalnych praw rynku, tylko niektórych ludzi, którzy chcieli się w łatwy sposób wzbogacić, wykorzystując panikę, jaka była wtedy w Polsce i robiąc taki zakup bezpośrednio, z pominięciem właśnie takich pośredników w cudzysłowie, myślę, że raczej to są spekulanci niż pośrednicy, kupując bezpośrednio w Chinach, można im utrzeć troszeczkę nosa. Z drugiej strony można pomóc ludziom mieszkającym tam, pracującym, którzy przez już od dosyć dawna przez bogaty Zachód są traktowani jako tanio, tania siła robocza. Ja otworzę jedną paczuszkę, wyciągnę jedną maseczkę. Maseczka jak maseczka, z jednej strony niebieska, z drugiej biała. Jest drucik, można dopasować do kształtu nosa. Gumka wyciągnięta do granic możliwości. Solidny zakup. Niczym się nie różnią od tych, które kupiłem dwa tygodnie temu. Tamte też były chińskie. Także strzeżcie się, spekulanci. AliExpress depcze wam po piętach.